14 sierpnia, spacer po działeczce, panorama. A tu panorama na motor. Przyjechaliśmy dzisiaj z Gabrysiem pierwszy raz. Godzina jest coś po 9, zapomniałem zegarka. A nie, przepraszam, punkt 9. Ogóreczki na drugi rzut. Są bardzo jasne, także nie wiem, czego się spodziewać. Nie wygląda to najlepiej, ale jakieś tam ogóry będą. Przynajmniej takie, żeby chociaż parę małosolnych porobić sobie i do jedzenia na teraz. Jakieś resztki. Tutaj dyniaki ładnie sobie radzą. To jest w ogóle fantastyczna dynia. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Klodna w końcu znalazła. Dostaliśmy nasiona od teściowej i ona leżała całą zimę i zrobiła się z zielonej na pomarańczową. Smakuje przepysznie i przede wszystkim świetnie leżakuje. Arbuziaki, arbuziaki. Nie widać ich. Mają piękną tą rosę. Uśmiechnięty arbuz. Ten jest jeszcze większy. Oba jeszcze niedojrzałe. Tutaj jest kolejny arbuziak. I tu jest znowu arbuziak. Dynki, no to tam jest co kawałek dynia, nie? Tam jest ich jeszcze więcej, tylko ciężko je dojrzeć. Dobra. W końcu zaczęło się coś dziać też tam z kabaczkami. O, tu cukinia już do zerwania. No ja to tam nie lubię takich wielkich, także zrywamy je nie za duże. Kolejna dynia i kolejna dynia, to coś tutaj będzie. W ogóle ta dynia była tak późno sadzona i ta cukinia, że to jest szok. Także jest dobrze. Kabaczek. Bardzo dziwny kształt, ale rośnie. Codziennie większy. A ten to znowu taki pękaty. Także w ogóle będzie ciekawie. No tak, 2 dni temu byłem i zrywałem wszystko do zera. No. I to by było na tyle, także trzeba dzisiaj znowu zrywać kolejne dwie cukinie. O, tam na szczęście jest tylko jedna do zrywania. Ole kaban! Ojeju, to tam muszę iść. Dobra! No, a w ogóle ta dynia olbrzymia to już się na nas obraziła i nie rośnie. I co najciekawsze, na tym krzaku odrzuciła wszystkie inne. To przez suszę, na 100%. Tylko nagram i zaraz przyjdę. O.
Każdy ma inny dźwięk. Nie wiem, czy dojrzałe, <laughs> czy nie dojrzałe. O jeny. Ale już dwa zjedliśmy. Co ciekawe, żółte się bardziej nadają na polskie warunki. Jest ich mniej na krzaku. Są bardzo smaczne, ale bardzo szybko dojrzewają. Te zielone cały czas jeszcze czekają. A tamte już mamy pojedzone. Melony jak zwykle będą piękne. Drugi, tam trzeci, tam czwarty. Ole kaban. W ogóle on pękł, ale się zabliźnił, także może będzie ok. Jest długi, <laughs> nieforemny, ale co tam. Dobra, te dynie Hokkaido, to tutaj dreptać to jest cud. Dobra, te to już kabaczki pokazywałem. Ale ten kabaczek tutaj sobie dobrze radzi, o dziwo. Pszczółki latają, pracują. Tutaj podejrzewam, że nie jednej rzeczy jeszcze nie zobaczyłem w ogóle, że rośnie. Bo tu jest taki dość mocny gąszcz. No ale cóż. Dzisiaj będzie 30 stopni, a jutro może popada. Jeszcze ziemniaki mi tu zostały do wykopania. Na razie niech siedzą w ziemi. Tutaj to jest sucho. Okrutnie. Nic nie rośnie. Z cukrowej kukurydzy nie będzie nic. Parę dzwoneczków będzie z Physalis, z miechunki pomidorowej. No jakaś tam fasolka też wisi, ale no szału nie ma, to mało powiedziane, no jest tragedia. Dobra, melony cukrowe rosną. Je tutaj najbardziej podlewam teraz i działam z nimi, żeby one nabrały troszeczkę, chociaż podejrzewam, że one będą takie małe. Tutaj jeszcze jeden melon się uchował. Dynki, dynki. Dobra, to jest pole arbuzów, to które jest u góry. I właśnie te żółte są po stokroć lepsze. Na nasze polskie warunki szybciej dojrzewają, są mniejsze, ale za to naprawdę radzą sobie dobrze. Ten jeszcze nie jest do zbioru, bo ten ogonek tutaj taki powinien być już suchy. Tutaj tak samo ogonek nie jest suchy i tam też nie. No, Gabryś dopiero co jednego zbierał. Zastanawiam się, czy ten zielony, bo to był pierwszy arbuz. Patrzcie, jaki on jest w ogóle wielki. On jest jak moja łapa, ja mam dużą łapę, nie? I ten taki sam. Także nie wiem, co to jest za odmiana, ale piękne dwa arbuzy są naprawdę. Tutaj jest kolejny, który rośnie. Ale te już są mniej kształtne. O właśnie, tak jak ten. Ale przybierają dość mocno, także jeszcze coś z nich będzie, nie? Pomidorów jest sporo. Te małe są kwasiory. I tak, to są takie jak przemysłówki, nie? No, zrobiłem w końcu porządek z truskawkami. 30 sadzonek dla mnie jest już. Tam są następne. O! Gabryś, borówki dojrzały, możesz przyjść zjadać.
Tam to jest wszędzie brzydko, ale nie ma co się przejmować. <laughs> Też jedna mała dynia. Też bardzo późno wysadzona, ale chociaż jedna będzie. Drzewka sobie dość dobrze radzą. Papieróweczki cały czas zbieramy, cały czas zjadamy, są pyszne, mimo że są dość małe. A to już idziemy tutaj też. <laughs> Jedna papryka, nie? No w tym roku to papryki to nie jest szał. <laughs> Nie ma o czym w ogóle mówić, no ale nie każdy rok może być idealny na paprykę. Rok temu było fajnie. Melony cukrowe. To są takie resztki z tych pomidorów, które tutaj dorzuciłem, a jak pięknie plonują. Nie wiem, co to za odmiana, bo oczywiście Gabryś siał. Ole byki takie, że aż miło, nie? Mam nadzieję, że to nie są żadne zielone i w ogóle na zewnątrz, a takie wielkie. Podejrzewam, że to jest malinowy warszawski, bo one właśnie tak wyglądały. Kompostownik. Ona nawrzucała na wierzch, ale ładnie usiadło dzięki temu, że przykryłem. Cały czas się uczę. Jakieś tam rzodkiewki, ale nie pamiętam jakie. Cykoria. No i nic nie wiąże. Ja nie wiem jak długo. No niby to serduszko się tam zawiązuje, ale mam nadzieję, że kiedyś je zjem. Też są jabłuszka. Te jabłuszka są piękne po prostu. Oczywiście, że jest robal i to nie w jednym, ale są ładne. I to jest kronoselka. A tu jest malinowa oberlandzka. Też bardzo ładna. Podoba mi się. Choruje mi. Albo nie wiem, czy choruje. Nie wiem, co to jest. Takie dziwne liście dostała brzoskwinia. Te stare. A młode przyrosty są ładne. <laughs> Jeszcze raz rzut na ten gąszcz.
Ja miałam.
Okej. Pory widać. Kolejne groszki. Cukinie. Ogórki już się kończą, nie? To teraz zostawiamy do samego końca. Niech wszystkie, co są zawiązane, będą po prostu największe, jakie tylko mogą być. I potem je zbierzemy. Wszystko, resztę zieleninę wyrzucę. I tyle. Tu były dwa arbuzy. I oczywiście dwa już zjedzone. I też żółte, nie? To jest to samo właśnie dynia. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Jakaś francuska, ale fantastycznie wygląda i pięknie rośnie. Ono już większe nie będzie. <clears throat> A tutaj też jest gąszcz. Co ciekawe. Ciemna jedna się też ostała, ale malutka. Na zewnątrz kilka papryk się wzięło, ale tylko w tym miejscu. No na nic.
To jest pięknie. Tyle tych dyniek, co tu jest. To jest radość. I tu kolejna. A tutaj coś dziwnego się dzieje. O, krzak odrzuca dynki. I to takie niemałe te dynki odrzuca. Bardzo ciekawe. Może przez to, że zimną wodą go podlewałem. Nie mam pojęcia. No ale tej nie odrzucił chyba, co? Nie, no ta jest okej. Ta już jest wykończona. No nic. Na kompostownik i tyle. Trzeba podlewać więcej. Szkoda. A takie życie.
No to ja zjadłem bolówkę.
Pyszne były? A zjadłeś wszystkie?
Ja tak.
To dobrze. A tutaj to jest gąszcz. Dzisiaj nie ma dużo dojrzałych, ale tak dojrzewają falowo, że po prostu po koszu i do domu, nie? Także dzieje się.